4 września to w całej Polsce oczywiście rozpoczęcie roku szkolnego. Jak on będzie wyglądał w tym roku oraz jakie zmiany są względem roku ubiegłego? O to zapytałam pana wicedyrektora Bartłomieja Szweda. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
Panie dyrektorze, zanim przejdziemy do pięknej, nowej placówki Szkoły Podstawowej nr 20 w Krakowie, to chciałabym zapytać tak ogólnie. Powiedzmy proszę, jakie ten rok dla uczniów i dla was jako kadry nauczycielskiej przyniesie zmiany?
Szanowni Państwo, najwięcej zmian tak naprawdę i w podstawie programowej, jeżeli chodzi o przedmioty, w tym roku wprowadzono w liceach. Więc na szczęście my tych zmian nie mamy aż tak dużo. No jesteśmy gotowi, oczywiście wprowadzamy wszystkie przepisy z rozporządzeń, wszystkie innowacje, do których obliguje nas prawo. Z takich bardzo dobrych informacji jest to, że nauczyciele otrzymają laptopy, otrzymają je również uczniowie klas czwartych.
Jesteśmy w pięknej, nowej, dzisiaj tak naprawdę oddanej do użytku najmłodszym szkole. Jest to jedyna szkoła chyba, która ma boisko, na którym jesteśmy na dachu. Powiedzmy proszę, jaka ta placówka ma znaczenie tutaj dla osiedla Złocień w Krakowie?
Tak, ma Pani rację, jest to w tym momencie najnowocześniejsza placówka w Małopolsce i jedyna, która ma boisko na dachu. Cieszy się ono bardzo dużym zainteresowaniem. Dzieci już nie mogą się doczekać, kiedy zagrają tej pierwszy mecz. Szkoła ma ogromne znaczenie, ponieważ osiedle Złocień rozrasta się w bardzo szybkim tempie. No powiem szczerze, nie spodziewaliśmy się takiego naboru, ponieważ już teraz uczy się tutaj prawie 450 dzieci. W związku z tym widać, że zapotrzebowanie jest. W przyszłym roku spodziewamy się tych dzieci już około 700.
No to powiedzmy proszę, czego życzyć Wam jako kadrze nauczycielskiej oraz tym najmłodszym, zwłaszcza tym zestresowanym pierwszoklasistom, którzy dzisiaj pierwszy raz byli w szkole.
Myślę, że nam wszystkim trzeba życzyć wytrwałości w dążeniu do celów, ale i radości i takiej po prostu chęci spełnienia, chęci nauki i chęci podążania razem wspólnie w murach tej placówki.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Oczywiście podpisujemy się pod tymi życzeniami, a Wam przypominamy, że jeżeli chcecie śledzić bieżącą edukację w naszym mieście, zapraszamy Was na profil edukacyjny Miasta Krakowa.